Myślę, że dla wielu rodziców, mówię to także w swoim imieniu, takim jednym z wielkich marzeń dotyczących tego, jak ich dzieci się będą rozwijały, jest takie stwierdzenie, że, a właściwie komunikat do swoich dzieci, że bardzo byśmy chcieli, żebyście nie musiały się z nas terapeutyzować, drogie dzieci. I jest to swego rodzaju sukces rodzicielski, bez dwóch zdań. I troszeczkę na ten temat chcielibyśmy teraz porozmawiać, ponieważ chcemy porozmawiać o tym, czy faktycznie nasze trudne albo brak, trudne relacje albo brak relacji z rodzicami w dzieciństwie y, może być nas, dla nas swego rodzaju wytłumaczeniem, czymś, z czego korzystamy, coś, co nas w jakiś sposób obciąża przez nasze dorosłe życie.
Mhm. Mm. Wspaniałych gości zaprosiliśmy na tę okazję. Są z nami Magdalena Kumorek, aktorka i life coach. Cześć Magda, dzień dobry. Iwona Guzowska, mistrzyni świata i Europy w kickboxingu. Cześć Iwonko.
Nie, nie wiedziałem.
Joanna Flis, <laughs> psycholożka, terapeutka i autorka książek oraz Greg, który sam się już wywołał do tablicy, czyli Greg Collins, przedsiębiorca. Cześć Greg. I od ciebie, rodzynku, zaczniemy, dobra?
Cześć, dzień dobry. Ode mnie. Tak myślałem.
Dlatego, że ty nie kryjesz tego, że twoje dzieciństwo było bardzo trudne i ono miało na ciebie duży wpływ, ale wpływ finalnie właśnie pozytywny, prawda?
Tak mi się wydaje. Wiesz co, Sandra, ja bardzo dużo jeżdżę po domach, jak oni to mówią, trudnej młodzieży i po pierwsze uczę ich, tych naszych młodych ludzi, żeby nie pozwolili na siebie mówić trudna młodzież. To jest młodzież, która miała zły przykład, podobnie jak ja, jak, jak byłem dzieckiem. I ja staram, tak patrzę, wiecie, jak jesteśmy, jak dorastamy jako młodzież, to wszyscy wiemy, jaki jest kolor biały, jaki jest kolor czarny, prawda? Więc my podejmujemy decyzję bez względu na to, jaki przykład dali nam rodzice lub go nam nie dali. Więc ja potrafię rozróżnić dwa kolory i chcę robić w życiu wszystko to, co jest dobre i pozytywne i nie chcę powielać pewnych błędów, które były mi dane jako przykład za dzieciństwa.
Nie każdy z naszych widzów zna twoją historię, Greg. Przypomnijmy, niełatwa relacja z tatą, prawda?
No nie, ale nie mówię już zbytnio o tym. Ja już mhm. o tym mówiłem też i tutaj u was, i, i, i u nas w książce z bratem opisaliśmy po to, żeby po prostu tego się gdzieś wyzbyć. To dzisiaj nie ma większego znaczenia. Dzisiaj znaczenie ma to, żebym robił wszystko to, co dobre. Mam córę osiemnastoletnią, teraz wychowuję Antoninę pięcioletnią i tak jak powiedziałem, robię wszystko, co w mojej mocy po to, żeby tym dziewczynkom dać jak najlepszy przykład. Ja to też często powtarzam, bo wiecie co, kurczę, trochę tak się utarło, że mm, ludzie bardzo często do mnie mówią, oj Greg, bo ty jesteś super tatą, bo wychowujesz super tosie, ale ja nie robię nikomu łaski. To, że jesteś dobrym rodzicem, nie należy ci się medal, prawda? Ja bardziej mówię o tym, że jeżeli jesteś złym rodzicem, należy ci się kop w tyłek. Ale jeżeli jesteś dobrym rodzicem, to tak jakby to powinno być z góry, to powinno tak jakby... Ja zresztą, wiecie, to jest naj, naj, najlepsze, co możemy w życiu mieć, to, yy, to te nasze małe pociechy, które możemy wychowywać. To jest w ogóle najwyższa wartość, jaka może być. Nie finansowa, nie pieniężna, nie prezydencka, nie chcę być królem świata. Chcę mieć te małe pociechy, z którymi mogę spędzać codziennie czas i to jest Najwyższa wartość.
Magda, twoja sytuacja jest trochę inna, ale w bardzo młodym wieku straciłaś ojca.
Mhm.
Jaki to miało wpływ na ciebie, jeśli chodzi o dorosłą Magdę?
No myślę, że olbrzymi, prawda? <laughs> Olbrzymi, no bo w, w, wychowałam się w domu, gdzie był pewien deficyt męskiego pierwiastka i moja mama zrobiła wszystko, co mogła, żebyśmy z moim bratem, mam starszego brata, nie czuli tego deficytu, ale to jest niemożliwe po prostu. I ewidentnie to wpłynęło na mnie, ale mam podobnie jak ty, ja się tam nie zatrzymałam, ja się sterapeutyzowałam. Chciałam zobaczyć, gdzie mam te swoje braki i tak naprawdę daję sobie szansę i swoim klientom, z którym pracuję, żeby iść do przodu, żeby mm. starać się popatrzeć na to, co się wydarzyło, jako na, nasz zasób. Mimo wszystko. To nie jest mój brak, to jest mój zasób. Ja musiałam jakby popracować ze sobą, żeby być komplementarną istotą i tak też chcę patrzeć na życie.
Ale zawsze tak sobie dobrze z tym radziłaś? Czy był jakiś moment w twoim dorosłym już życiu, czy takim późnym nastoletnim, kiedy no, gdzieś szukałaś może wytłumaczeń dla swoich błędów, chociaż z tego co wiem, to ty jesteś raczej bezbłędna.
Nie. Tararara.
<laughs> Albo, albo nie wiem, albo, albo gdzieś tam czułaś, że, że sobie z tym nie radzisz.
<laughs> Nie ma takich rzeczy. Ja w ogóle miałam dziwną sytuację, dlatego że zdałam sobie sprawę, że ja nie przeżyłam żałoby po moim tacie wtedy, kiedy on zmarł, czyli jak miałam trzynaście lat. Ja tak naprawdę żałobę przeżyłam pięć lat później. Znaczy ja wspaniale wyparłam tą całą sytuację. Mi się wydawało, że to jest, nie, mój tato wróci. Wiecie, tam się w mózgu takiego nastoletniego dzieciaka dzieją bardzo różne rzeczy, które, nas, które nam pomagają przetrwać, prawda? Tam się dzieją tego typu rzeczy. Więc ja tak naprawdę przeżyłam to znacznie później. Na pewno moje wybory, jeżeli chodzi o moich partnerów, przez wiele lat były zdominowane tym, że gdzieś szukałam w nich ojca, opieki, bezpieczeństwa, tak? Ale bardzo szybko zdałam sobie sprawę, że dziura, która się wytworzyła, bo taka była, a nie inna sytuacja moja, e, nikt jej nie zakopie, nikt zewnętrzny nie da mi tej miłości, to jest moja dorosła praca, żeby sobie to rozpoznać, gdzie mam te deficyty i tak naprawdę codziennie, codziennie, codziennie tę małą Magdę ukochuję i stwarzam jej taki świat dzisiaj, żebym nie szukała kogoś, kto mi tę dziurę zasypie, bo to jest po prostu niemożliwe.
Mhm. I żeby też nie szukać winy, prawda?
Nie, no absolutnie.
Bo ona nam nie pomaga. Iwonko, twoja trudna historia nie ciągnęła cię w dół. Ty byłaś osobą, która zawsze szukała wyżej i zawsze realizowała to, co sobie zaplanowała?
Tak, ale to pewnie dlatego dostałam taką historię. Wybrałam ją sobie. Rzeczywiście z deszczu pod rynnę to jest hasełko mojego, mojego dzieciństwa, mojej młodości. I mm, bardzo ważne w całej tej naszej drodze jest to, żeby po pierwsze zrozumieć kilka rzeczy. Pierwsza to, że każde doświadczenie jest dla nas czymś najcenniejszym, co możemy dostać od życia. Druga rzecz, kiedy już o tym wiemy, przestajemy stawać w roli ofiary, nie stajemy w tym kącie, żeby ciągle się użalać, utyskiwać, bo tak można i tak bardzo wielu ludzi bo, robi, bo nie wiedzą.
Mhm.
Wreszcie po trzecie, wziąć za siebie odpowiedzialność. I bardzo ważne jest to, co powiedziała Magda.
Zwrócić oczy do siebie, do, we, do wnętrza i ukochać tego człowieka, te, to małe dziecko, które doznawało różnych krzywd w swoim, w swojej historii. I ja mogę powiedzieć, że e, no, to, że zostałam porzucona zaraz po porodzie, to, że później trafiłam do adopcji, w której doświadczałam różnych bardzo traumatycznych zdarzeń, mm, sprawiło, że dzisiaj jestem tutaj, w tym miejscu, w którym jestem. Nie dlatego, że mm, byłam super wojowniczką, która wychodziła do ringu, zdobywała tytuły mistrzyni świata w boksie zawodowym, w kickboxingu czy w czymkolwiek. Tak naprawdę to była, to była moja droga, mój sposób na to, żeby uporać się z dziurą, która, tak jak Magda powiedziała, ona robiła się i tak coraz większa. Nieważne, ile tytułów zdobywałam, ja nadal czułam tam, że jestem niewystarczającą wartością, że nadal nie zasługuję na to, żeby żyć, skoro nikt na mnie tu nie czekał, nikt mnie nie chciał. Do, doznawałam odrzucania w, przez całe swoje życie, no to musiałam robić spektakularne rzeczy. I robiłam sobie tym samym y, z jednej strony krzywdę, ale z drugiej docierałam do wnętrza. W momencie, kiedy człowiek zwraca oczy na siebie, bierze za siebie odpowiedzialność, nie obwinia świata zewnętrznego za sytuację, w której jest, za to, co czuje, zrozumie, że, uwaga, za tym, co zrobili mi inni ludzie, stoi ich ból. Zaczynamy zatrzymywać tą falę cierpienia. Jeżeli przestajesz innych obwiniać i bierzesz odpowiedzialność za swoje życie dzisiaj, to jest najlepsza rzecz, którą możesz zrobić. Z miłością. Z miłością najpierw do siebie, a później do innych. I mm, ja w zeszłym roku pożegnałam tego mojego tatę adopcyjnego i e, bardzo mu podziękowałam za naszą wspólną drogę, która była bardzo, bardzo trudna, ale wiem, że za jego chorobą alkoholową, za tym wszystkim, co w nim było, wiecie, co, co, co stało? Wielkie nieukochanie, wielka, potworna samotność, ogromna nadwrażliwość. To był wspaniały człowiek.
No dobrze, ale wy jesteście przykładami ludzi bardzo mocnych, bardzo silnych. To, gdzie jesteście, to wynika z waszych charakterów. Nie każdy chyba ma takie cechy osobowości. Jesteśmy różni. Jasiu, jak mają sobie radzić ludzie, którzy z jednej strony chcą zrobić krok do przodu, ale z drugiej strony no, czują, że ta trauma dzieciństwa, trauma złych relacji z rodzicami albo braku relacji z rodzicami, no, ciągnie ich w dół.
O, zaczęłabym od tego, że rodzice są ludźmi. I przychodzi taki Brawo. moment, kiedy zaczynamy w tych rodzicach, których sobie wyobrażamy, mm. o których marzymy, na których wszyscy oczywiście zasługujemy, tych najlepszych rodziców, widzieć ludzi. I to jest taki ważny moment. Ty powiedziałeś na początku, że aby się nasi rodzice, znaczy nasze dzieci nie musiały z nas terapeutyzować. A ja myślę sobie, że jeżeli dajemy dzieciom prawo do tego, żeby ujrzeli w nas ludzi, i mogli snuć swoją własną opowieść o tym, jakie błędy popełniliśmy, to już jesteśmy w super miejscu. To znaczy warto zacząć od tego, żeby opowiedzieć sobie swoje dzieciństwo, najpierw z takim uprawomocnieniem cierpienia, które w nim było. I to jest okej. To nie jest o obwinianiu, to jest o zapoczątkowaniu opowieści, w której jest miejsce na nasz ból, czyli to wewnętrzne dziecko, hmm. o którym mówicie. Jak już to zrobimy, to takim bardzo ważnym kolejnym krokiem jest zwolnienie z poczucia winy, zwolnienie z siebie z roli ofiary, zwolnienie swoich rodziców, przyjęcie tej historii taką, jaką ona była, ale też nadanie sensu, to co Iwona powiedziałaś, nadanie sensu temu doświadczeniu, czyli czego ja się z tego doświadczenia dowiedziałem, nauczyłem. Mm. Natomiast ja jestem wielką fanką też poszukiwania wyjątków, to znaczy nie ma dzieciństw skończenie złych i skończenie dobrych, nie ma rodziców idealnych albo rodziców byle jakich. Są tylko wystarczająco dobrzy rodzice czasem. Są ludzie, którzy popełniają błędy, są dzieciństwa pełne odrzucenia, ale w tych nawet dzieciństwach pełnych odrzucenia my możemy spotkać takie wyjątkowe, wyjątkowych ludzi, wyjątkowe momenty, które nas przecież zbudowały. Jak pytasz o to, czy wszyscy mamy taką siłę w sobie, żeby, żeby dźwignąć dzieciństwo, wierzę, że tak. Wierzę, że każdy jest w stanie opowiedzieć sobie swoje dzieciństwo na nowo, dostrzegając zasoby, przyjmując to, co było bolesne, ale też akceptując, że taka była historia naszego życia i iść dalej po prostu.
Wiecie co, jak często rozmawiam z młodzieżą e, z ośrodków wychowawczych, to zauważyłem pewną zależność, że znaczy ja sam to zrozumiałem, tak jakby y, doświadczenie tego, że, że przebywam z nimi, z nimi rozmawiam na osobności, tłumaczę im. Ja nie jestem pedagogiem, nie, nie szkoliłem się, żebym tu mógł z wami być, po prostu gdzieś mam takie doświadczenie życiowe. I zauważyłem, że ci młodzi ludzie, tak samo jak do, doświadczają złego i złych słów, mhm. potrzebują też doświadczać tych dobrych słów, bo one zostają w głowie. Tak jak dawno, dawno temu Shane, który z zespołu Boyzone, nasz przyjaciel i, i biznes partner z U K, e, powiedział kiedyś nam słowa, że jak kręciliśmy nasz pierwszy program do telewizji, to było do telewizji angielskiej. I on kiedyś powiedział do firmy produkcyjnej, że to są moi menadżerowie. Ja i Rafał. Ja wtedy tak uwierzyłem w siebie. Ja tego nigdy nie zapomnę, więc mm. ty wiecie, warto jest mieć kogoś, kto też powie nam coś fajnego, pozytywnego. Ktoś powie, ej, ja widzę coś w tobie. Widzę, że osiągniesz coś w życiu. Takie rzeczy w głowach zostają też młodych ludzi.
No dobrze, a, ale czy to nie jest...
Ale nie zawsze jest ktoś, kto nam powie.
No właśnie, no właśnie.
Właśnie chciałam to powiedzieć, że możesz przeżyć wiele lat i nie spotkać nikogo, kto ci powie, słuchaj, super jesteś, dasz radę, coś.
No wiesz, ale Iwona, ile trzeba mieć siły w sobie, żeby sobie samemu to gdzieś
E, więc to jest pytanie, czy to
Ja myślę, że
budować?
jest siła, czy to jest moc?
spotykamy takich ludzi.
Bo z poziomu siły to my naprawdę walczymy i siłujemy się z życiem, z naszymi emocjami. Jest w nas tak dużo niezgody, że Zaczynamy się strasznie od wnętrza spinać. A im bardziej spięty jesteś, tym mniej elastyczności, tym mniej możliwości na rozluźnienie. I w tym wszystkim gubimy jedną rzecz, żeby wreszcie zaufać. Zaufać sobie, zaufać życiu i nie może być tak, że możesz nie spotkać nikogo w swoim życiu, co jest oczywiście ultra trudne. Ja nie wierzę w to, bo, bo żyjemy w, w otoczeniu innych i to jest wspaniały zasób, ale e, może tak e, się zdarzyć, że nawet jeśli przez długi czas nie usłyszysz niczego dobrego, to i tak nie ma znaczenia, bo znaczenie ma to, jak ty zaczniesz siebie traktować, jaką ty zaczniesz nawiązywać relację ze sobą, po to, żeby wreszcie stanąć na tych swoich nogach. Tak jak ja zawsze powtarzam na szkoleniach, wchodzę do ringu, wchodziłam do ringu i byłam tam sama. Sama byłam odpowiedzialna za cały proces, za to, czy ta przestrzeń stanie się przestrzenią, która będzie mnie wspierać, czy to będzie przestrzeń, w której ja dam się zdewastować. I dokładnie też jest tak z naszym życiem. To jest taki banalny przykład, ale on fajnie obrazuje. Wchodzisz w swoje życie, stań na własnych nogach. Zacznij sam siebie doceniać, co jest bardzo trudnym procesem. To nie jest tak łatwe. Nam się teraz to łatwo mówi, ale żeby zmienić coś, to najpierw trzeba poczuć. Dopóki wiemy w głowie, to tylko wiemy, a tak naprawdę nie wiemy. Ale jak już poczujesz, to naprawdę wiesz. To jest ten drobny element, w którym zmienia się wszystko. Jak poczujesz, że jesteś dla siebie najważniejszym wsparciem, mhm. największym zasobem i skarbem, wtedy się zmienia wszystko, bo otwiera się serce na miłość, na miłość, która zwycięża wszystko.
I wtedy tę moc możesz przekazywać innym.
Innym, tak jest.
Bardzo wam dziękujemy, bo wiele pięknych słów dzisiaj padło, wiele wartościowych opowieści.
Dziękujemy wam bardzo.
Mogę jeszcze jedną rzecz?
Tak.
Że ci młodzi ludzie, jak nas oglądają dzisiaj, to oni muszą zrozumieć, bo oni tego nie wiedzą, że ich życie jeszcze się nie zaczęło dobrze. Oni się martwią o to, że jestem tu, gdzie jestem, albo mam takich rodziców, albo nie mam na jakieś tam podstawy do szkoły, czy czegokolwiek. Yy, słuchajcie, wasze życie jeszcze się nie zaczęło. Naprawdę.
Zaczęło się, zaczęło.
To jest, to jest, to jest
Znaczy...
Chyba jednak się zaczęło.
do młodych ludzi, ale to do nas wszystkich proponuję, mówimy, że nie mamy takiej osoby, które czasem zdarza, że nie spotykamy takich osób, które nas wspierają. Bądźmy takimi ludźmi.
Tak, tak, dokładnie.
Bądźcie państwo takimi ludźmi.
I dokładnie...
Wspierajmy się.
Wspierajmy tych młodych ludzi, nie wrzucajmy ich wszystkich do jednego worka.
Tak.
Po prostu spróbujmy ich zobaczyć.
Tak jest.
Co
I dokładnie
O, i to jest dobra
ciekawe, w
taką...
puenta.
terapii tak to działa, że jak ludzie odkrywają w swojej historii życia wyjątki, czyli właśnie tą nauczycielkę, sąsiadkę, koleżankę, mamy koleżanki, która w nas zobaczyła coś ważnego, wartościowego, to zmienia się cała opowieść o własnej biografii. Nagle okazuje się, że nie była ona aż taka traumatyczna.
Kochani, tak się składa, że my tuż po przerwie będziemy mieli taką opowieść dla naszych widzów.
O, tak. I bardzo inspirującą jednocześnie, no trochę smutną, ale bardzo często z jakimś tam dobrą perspektywą na przyszłość.
Małe gesty potrafią zmieniać ludzkie życie, a my wam bardzo jeszcze raz za to spotkanie dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.
Wracamy po przerwie.
Dziękujemy bardzo.
Cześć, tu Dorota i...
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry, kropka T V.
T V N kropka P L.